Dziś robimy sernik na takim spodzie z ciasta coś ala kruchego i będziemy do tego potrzebować oczywiście ser taki w wiaderku, albo można sobie swój przemielić kilo. Budyń smak waniliowy, ja dodaję duży, chociaż mały też może być, a jeżeli nie budyń, no to mąka ziemniaczana około 2 łyżki. Szklanka taka cała pełna, aż tutaj pod górę mąki to będzie na ciasto. Pół szklanki cukru do tej mąki, potem cukier także jeszcze do dosłodzenia sera. Jedno jajko do ciasta, tego, które będziemy robić. I ja jeszcze będę robiła ze skórką pomarańczową, także na razie się zajmujemy tym, żeby sobie przygotować ciasto spód. I w misce mamy całą dużą szklankę mąki, pół szklanki cukru, łyżeczkę proszku do pieczenia. I to teraz będziemy mieszać, do tego sobie dodamy jeszcze masło, tak żeby było kruche ciasto. Zaraz zobaczymy, ile tego będzie. W oryginalnym przepisie na takie ciasto jest, żeby dodawać masło, które jest z lodówki, a ja dodam już takie, które mam w temperaturze pokojowej. Na razie jedną łyżkę i dodam także jedno jajko przygotowane wcześniej. I teraz to sobie wszystko wymieszam, pozagniatam, zobaczymy, jakie to będzie. Ciasto najlepiej jest zagniatać po prostu ręką, żeby umytą oczywiście, żeby je wyczuć. Jeśli się okaże, że dodaliśmy trochę za dużo, że to ciasto się za bardzo lepi, dodajemy jeszcze trochę mąki, to się nic nie stanie. Fajnie, żeby ono było żółte. Wyrabiamy je. W przepisie oryginalnym jest, żeby ciasto takiego kruchego długo nie wyrabiać, więc robimy to szybko i potem wstawiamy to do lodówki. Ja to zaraz skończę. Jeszcze pokażę, jak będzie wyglądało po. Ważne w tym jest to, żeby robić to szybko i żeby masła dodawać stopniowo, także może nie od razu całą łyżkę, bo ja to tak robię na wyczucie i moje ciasto jest dobre, o, fajnie się odbija. Ale proponuję, żeby zrobić po trochu, pół łyżeczki, tym bardziej, że tu mamy całą jedną czubatą szklankę mąki, no więc to trzeba uważać. Ewentualnie jak się okaże, że ono jest za bardzo lepiące, można jeszcze trochę podsypać mąką. No i teraz to wstawiamy sobie do lodówki na co najmniej jakieś pół godziny lub jak chcemy szybciej to schłodzić, do zamrażarnika. I zabieramy się za przygotowanie naszego sera. Teraz zabieramy się za nasz ser. Ciasto już mi się odpowiednio długo chłodzi, więc teraz ser. Przy serze istotne jest to, żeby ser był wyciągnięty wcześniej, żeby nie był bezpośrednio z lodówki, najlepiej jak będzie od razu w temperaturze pokojowej. Mam tu też skórkę kandyzowaną. I jeżeli chodzi o to, co tu można do tego dodać. Można dodać do tej masy na przykład 3 jajka. Można zrobić tak, że ubić osobno cukier z żółtkami, potem do takiej ubitej masy dodać stopniowo masę serową, a na końcu ubić białka i wszystko to razem połączyć. Ja robię sernik w wersji szybkiej, czyli nie będę tego robić i robię sernik bez jajek, więc będziemy potrzebowali tutaj budyń smak waniliowy, śmietankowy lub inny, albo alternatywnie mąka ziemniaczana w tej samej ilości co budyń, na przykład 2 łyżki, takie jak się nabiorą i do tego na przykład jakiś aromat. No i możemy tutaj dodać cokolwiek. Jeśli chodzi o cukier, może być cukier w przedziale, ja tu mam 3/4 szklanki, chociaż oczywiście może być więcej, proponuję to sobie po prostu skosztować. Więc teraz to, co tutaj zrobię, to jest trochę rozbiję mikserem ten ser i zaraz będziemy działać dalej. Ok, teraz cukier, ja tu mam 3/4 szklanki, ale można ile się chce. Mieszamy i stopniowo będziemy dodawali budyń waniliowy. Po dodaniu cukru sprawdzamy słodkość, jak nam pasuje i nagrzewamy piekarnik 180 stopni z termoobiegiem, żeby już się grzał. Przy kosztowaniu zawsze pamiętamy, żeby mieszać tutaj od dołu, bo tam jeszcze może być ser, który nie jest schłodzony. Ja to wymieszałam, skosztowałam, jest ok, więc teraz dodaję budyń waniliowy po trochu i miksuję, tak żeby się nie zrobiły grudki. Budyń też można przesiać, a na końcu skórka. Teraz wracamy z naszym ciastem, przygotowujemy sobie tortownicę, blat wyczyszczony obsypujemy delikatnie mąką i będziemy tak wałkować, żeby mniej więcej nam się to tu zmieściło. Mniej więcej. Jeżeli nam się jeszcze za bardzo lepi, możemy trochę podsypać mąką, ale nie za dużo. Chodzi o to, żeby to była cienka warstwa. No i wałkujemy tak delikatnie, a potem przenosimy to rozwałkowane na blaszkę. Ja lubię, żeby było cienko, więc z tej całej jednej szklanki będzie cienka warstwa. Jak ktoś lubi więcej, może ciasto zrobić podwójną. No i teraz wałkujemy, przenosimy na blaszkę. No i teraz staramy się to przenieść. Oprószamy tutaj wałek, zawijamy ciasto delikatnie, podkładamy i w ten sposób przekładamy. Teraz trzeba trochę dopasować, także spokojnie można trochę odciąć. O, tak. Brzeszki odetnę, wyłożę tutaj i będzie dobrze. No i teraz to wkładam do piekarnika, aż się lekko zarumieni. Ja zazwyczaj podpiekam spód, żeby było fajniej. No i zaraz wracam do mojego sera, który czeka na mnie w lodówce.
Schowałam go w lodówce dosłownie tylko na 2-3 minuty, żeby po prostu smak mi się przegryzł, ale tak to on nie jest cały czas w lodówce, więc teraz go wyciągamy i dodajemy skórkę. Dodajemy, mieszamy równomiernie. Dzięki temu, że tutaj jest ten budyń waniliowy albo mąka, to spowoduje, że ten sernik będzie bardziej sztywny. Ja takie lubię. No i teraz po podpieczeniu spodu wykładamy tą masę i już pieczemy sernik 180 stopni przez około godzinę, 50 minut w zależności od piekarnika, a potem jak się już fajnie wyrośnie, wyłączamy piekarnik, uchylamy delikatnie drzwiczki i zostawiamy jeszcze piekarnik do wystudzenia. Tak wygląda podpieczony spód po 15 minutach. No i teraz dodajemy na to masę serową, a potem już pieczemy w piekarniku. Tak jak mówiłam, między 50 a godzinę, jak już nam się spód zrobi duży, znaczy duży, kolor nabierze delikatnego takiego, no to wtedy wyłączamy i możemy już zostawiać do wystudzenia. To się nam wszystko fajnie rozrzuci. Tu delikatnie podstawiamy, no i wkładamy dalej do piekarnika, żeby się fajnie upiekło. No i teraz po 55 minutach sernik mój jest upieczony, lekko pękł, ale jest wszystko dobrze, kolor ma ładny. Teraz wyłączam piekarnik, zostawię jeszcze na 15 minut tak tutaj w środku, a potem lekko otworzę drzwiczki i już się wystudzi. I to będzie tyle. Pyszny sernik, szybki, smacznego.